Dzień dobry, drogie raki. Jakże wiosennie się zaczęło. Zaczynamy w poniedziałek już marzec. Ja wiem, że dopiero 21 będzie pierwszy dzień wiosny, ale ja się czuję mega wiosennie już w tym momencie. Za oknem świeci słońce. Jeszcze miesiąc temu o tej porze było ciemno, a teraz jest fajnie, więc łapię te ostatnie promienie <clears throat> słońca i nagrywam w fajnym, normalnym, dziennym jeszcze świetle. Drogie raczki, co Wam chciałam powiedzieć? To nie jest czytanie dla wszystkich, bo to jest czytanie ogólne. Znaczy ja wszystkich oczywiście jak najbardziej zapraszam na to czytanie. Natomiast kwestia szukania swojej inspiracji, <laughs> chociaż w najmniejszym geście, jest w dalszym ciągu aktualna, tak? To nie może rezonować z każdym. Szukajcie tylko i wyłącznie tych rzeczy, które Was inspirują, bo tak chciałabym, żebyście traktowali te czytania miesięczne jako inspirację do zmian w swoim życiu, do wprowadzenia czegoś nowego, czegoś może innowacyjnego, może spojrzenie z innej perspektywy na to, co Was otacza, co Was dotyka. Także tak, jeżeli ktoś nie zasubskrybował, to zachęcam, bardzo mnie cieszy każda subskrypcja. Po rozwinięciu opisu do tego filmu ukaże się, no ten opis Wam się ukaże oczywiście, ale w tym opisie jest odnośnik do mojej strony, na którą również Was serdecznie zapraszam. Możecie przez nią zamówić sobie prywatne czytanie. No zachęcam, bo wiosna idzie, więc fajnie, fajnie się dowiedzieć, co tutaj będzie się działo u Was. A teraz już zaczynamy czytanie dla raka na miesiąc marzec 2021. Rozkładamy Wy w tym miesiącu siła. No super, super. Jest ekstra witalność, jest zdrowie przede wszystkim, to jest najważniejsze, jest uśmiech na twarzy, mamy naprawdę dużo werwy do roboty i budzimy się zadowoleni z życia. No fajnie, w moim przypadku to jest pewna nowość. Oczywiście przyjmuję ją z zachwytem. Co na to wpływa? Dziewiątka buław. No, radzimy sobie, radzimy sobie. Jesteśmy takimi samotnymi wojownikami, którzy oczywiście wygrywają. No, dobra, będziemy gadać później. Co na to wpływa z przeszłości lub co odchodzi do przeszłości? Wieża.
Co logicznie, umysłowo wiemy, że z tej sytuacji może dla nas przyjść dobrego, as mieczy. Co w takim wypadku intuicja, nasza nadświadomość, na co już jesteśmy gotowi, a jeszcze nie zdajemy sobie z tego sprawy i musimy bardziej się na tą wiadomość otworzyć. Sprawiedliwość, najbliższa przyszłość, as buław, fajnie, dwa asy, są pewne nowości. No nie tylko ja czekam na nowości, wiem, że wy też, bo dzwonicie i piszecie, że już byście chcieli pozbyć się tej stagnacji pewnej. Znaczy już żeście pozbyli się. I ja również z tą wieżą stagnacja odeszła, ale teraz jest taki moment wykuwania nowego, prawda? Od czego zacząć realizację swoich planów? As kielichów, wow! Trzy asy i sprawiedliwość i wieża. No, po takim tąpnięciu mamy szansę, mam wrażenie, zacząć życie od nowa. Co od ludzi? Śmierć, transformacja, całkowita śmierć, wieża, sprawiedliwość, mocne energie. Takie odgórne energie, których my w zasadzie nie mamy tutaj nic do gadania. Weszliśmy na pewną ścieżkę i ta ścieżka już nami rządzi. Już to jest ten etap, kiedy po prostu powinniśmy zawierzyć górze, tak? Naszemu, nie wiem, przeznaczeniu. Ho, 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 co musi się wydarzyć? Siódemka mieczy. No ładnie. I z czym kończymy? Z siódemką kielichów, ale no jest pewien rodzaj mistycyzmu w tych siódemkach, chyba to przyznacie. Słuchajcie tego, drogie, drogie raki, drogie moje siostry i moi bracia solarni, miesiąc bardzo silnie transformujący, że tak powiem, dający do myślenia i sprawdzający nasze umiejętności stania na pozycji, powiedziałabym, z której nie zmiecie nas nic, jeżeli to jest tylko pozycja naszego serca, tak? Dlatego, że siła, to już powiedziałam, to jesteśmy my w tym miesiącu. Pomimo tego, że dzieją się rzeczy magiczne, ale z bardzo dużą siłą rażenia na życie fizyczne, wręcz w ten sposób bym powiedziała, zmienia się o 180 stopni nasze życie, nasze otoczenie, co za tym idzie, no bo każda zmiana zaczyna się od nas. No, to jednocześnie czujemy taką ciężkość tej sytuacji, czujemy Powagę tej sytuacji, ja bym powiedziała. Z czego to się wzięło? Z wieży. Podjęliśmy decyzję, a raczej świat za nas podjął decyzję, że nie możemy już być w miejscu, w którym byliśmy do tej pory. Nie mogliśmy robić, myśleć niektórych rzeczy, o których myśleliśmy, że to były stały asortyment, że tak powiem, w naszym życiu. No niekoniecznie. Świat trochę, mam wrażenie, zagrał niektórym z nas na nosie. I grając tą melodię swoją, jeszcze nie byliśmy świadomi tego, co nas czeka w przyszłości, jak ona się rozwinie. Ja dokładnie słyszę, że z prostej piosenki przechodzimy w jakąś etiudę, tak? Nie wiem, czy rozumiecie, ale to, co my straciliśmy, co wy straciliście i w tym momencie przestało nam ciążyć. To, co straciliście, przestało wam ciążyć i chodzi o to, żeby uchwycić teraz szanse, które dostajemy od losu. My świadomie wiemy, as mieczy, że nowe idzie, prawda? Nowe pomysły, nowe realizacje w przyszłości, tak? Że trzeba odważnie wychodzić, odważnie sięgać po nasze szanse. Tu się nie ma co zgłaszać do życia. Przepraszam, czy ja mogę osiągnąć to i to w swoim życiu? Przepraszam, czy ktoś mi powie, że czy ja mogę to osiągnąć? Nie. To jest to. To jest karta ogromnej bezczelności, te dwa asy są w sięganiu po swoje, w zdobywaniu, tak? Bo świat nam daje i tu jest cel, a tu jest odwaga. Bez strachu po prostu w to idziemy. Chciałam Wam powiedzieć, że to, na co jesteśmy gotowi, ten as sprawiedliwości ma właśnie tutaj figuruje, ta sprawiedliwość ma go w dłoni. <clears throat> Więc kwestia odcięcia czego, co nam nie służy i zabezpieczenia się w sposób formalno-prawny, tak, jak najbardziej w tej sprawiedliwości to są umowy, kontrakty, podpisywanie czegoś, zobowiązanie się do czegoś. <clears throat> Natomiast cały czas to musi być podyktowane inspiracją z góry. Zobaczmy tą sprawiedliwość. Ja chcę do niej dopowiedzieć, dołożyć jedną kartę. I zobaczcie, <clears throat> Król Mieczy, czyli kolejna figura z mieczem. Tutaj jest, oczywiście tutaj na tej karcie jest pan i pani, prawda, i dziecko leży, ale ona mi się nieodparcie kojarzy z królem Salomonem, z tą mądrością wewnętrzną.
którą możemy oczywiście zaczerpnąć od innych osób. To nie stoi nic na przeszkodzie, nie musimy się zadręczać, my nie musimy wszystkiego wiedzieć. My wystarczy, że będziemy wiedzieć, do jakiej osoby się zwrócić o pomoc i wtedy tą pomoc po prostu uzyskamy. Ten król Salomon, który, znacie tą historię o prawdziwej i fałszywej matce, jak postanowił, że przetnie dzieciaka na pół, no to ta matka prawdziwa powiedziała, że już nie, już chce oddać to dziecko, żeby tylko przeżyło, prawda? I w ten sposób się ujawniła, więc cokolwiek los wam mówi na podstawie tej historii, że możecie coś stracić i wy z pokorą mówicie, dobra, mogę to stracić. Zyskujecie jeszcze więcej, zyskujecie to, co mieliście stracić i jeszcze więcej z nawiązką, tak? Więc to jest taka historia. Najbliższa przyszłość as buław, więc rzeczywiście szanse, które się pojawiają w dość nieoczekiwanym, szybkim pędzie, w ferworze dnia codziennego warto je uchwycić, dopowiedzmy. No właśnie, warto je uchwycić, a tutaj jest kwestia tego typu, że wy, drogie raczki, no my razem, bo ja też mam ten problem, że jeżeli przychodzi do mnie taka szansa, wiecie, z cicha pęk, nie wiadomo skąd, to ja mam taką tendencję do przyglądania się tej szansie, czy ona będzie, rozprawiania o niej, może się kogoś zapytania i tak dalej, ale kwestia jest tego typu, że ja bardziej siedzę u siebie w głowie, w emocjach i analizuję tą szansę, a ta szansa jest na tyle szybka, że trzeba ją pochwycić. Poczekajcie, napiję się łyczka. Skończyła mi się woda. Że trzeba ją pochwycić i trzeba wyjść ze swojej strefy komfortu. Naprawdę w tym miesiącu i dobrze, że ta siła wyszła, bo my musimy mieć siłę wewnętrzną na coś takiego. My musimy być naprawdę wyspani, wypoczęci, z pełną werwą podchodzić do każdego dnia i realizować po prostu te szanse. Je po prostu zauważać. Zauważcie te szanse, zanim będzie za późno, bo niektóre szanse już nie powrócą, tak? No i kwestia, od czego zacząć tą realizację siebie w tym miesiącu. No i mamy kolejnego asa, <clears throat> as kielichów, więc jest przepływ. Tu jest spojrzenie bardzo mocno na swoje wewnętrzne potrzeby, po prostu. Na bycie dobrym dla siebie, tak? Dopiero później do świata. To jest coś, co możemy dać sobie. To jest zaufanie, że wszystko dzieje się dla nas i w naszym interesie. Zobaczcie, ósemka mieczy.
Ósemka mieczy normalnie świadczy o takim kołowrocie myśli, ale w momencie, kiedy ona jest postawiona przy asie pucharów, no to zdecydowanie mówi o tym, żeby dać tym myślom światło, żeby wyjść ze swojej głowy, wejść do swojego serca, popatrzeć na świat sercem, zaufać, nie rozkminiać, nie obciążać się tymi myślami, tylko być tu i teraz w tym dobrobycie, w tym przepływie, które po prostu oferuje czyste i wyłącznie serce, tak? <clears throat> Więc kwestia jest tego typu. <clears throat> Co od ludzi śmierć. Transformacja niesamowita. No, sami poodchodzą niektórzy, a niektórzy przyjdą do naszego życia, już przychodzą takie osoby, z którymi będziemy mogły, to nawet nie o to chodzi, że budować, tylko które nie będą zawistne, nie będą zazdrosne, będą doceniać siebie jak i nas, bo mam wrażenie, że do tej pory mieliśmy w otoczeniu trochę tych zawistników, których sukcesywnie miesiąc po miesiącu tam wykopywaliśmy za drzwi naszego życia, ale chciałabym zobaczyć, co ta transformacja w tych relacjach. Tak. I tutaj mamy dziewiątkę buław. To jest ogromna asertywność. To jest, tak jak mówię, stanie na miedzy, tak, czy przy miedzy i bronienie swojego zdania, swojego pomysłu, swojego terytorium. Nie pozwalanie wejścia na głowę już nikomu innemu. Tutaj jest właśnie ogromna nauka asertywności w trosce o to swoje serce i o te szanse, które, wiecie, bo czasami przychodzi szansa, my tej szansy nie zauważamy, my albo zauważamy i nie chcemy, a ktoś nam podpowiada, weź ją. Ale to też nie o to chodzi. Wy musicie do siebie, do serca. Asertywność to również zobaczenie, kto jest wobec mnie w porządku, kto jest wobec mnie nie w porządku, tak? Poprzez bycie w sobie, zwyczajnie. Wy już macie na tyle tej witalności, na tyle tutaj się rozwijacie w tym miesiącu, że rzeczywiście <clears throat> niektórzy ludzie, którzy chcieliby z Was trochę powysysać tej energii, oni będą się nawet bali do Was podejść. To jest właśnie taka energetyka rozszerzania się od środka na zewnątrz, a nie chronienia się od zewnątrz i dygotania w środku. Chcę, żebyście dobrze zrozumieli, bo my raczki mamy z tym problemy, ok?
I zobaczcie, co musi się wydarzyć. Siódemka mieczy. Siódemka mieczy to jest karta przy tym rozkładzie spojrzenia sobie w oczy. Jeszcze raz, pousuwania ze swojego otoczenia zawistników, obgadywaczy, plotkarzy, niepotrzebnych osób, na które traci się tylko energię i czas, ale również spojrzenia sobie w lustro i popatrzenia tak, ja osiągnęłam to, to, to. Czasami w tym i w tym nie miałam żadnej pomocy, a mimo wszystko zrobiłam, osiągnęłam. Wiecie, spojrzenie prawdzie w oczy, w sensie sobie spojrzenie naprawdę, bez kolorowania niektórych sytuacji, bez uświadamiania sobie tego, co mogłam, mogłem zrobić, powiedzieć innego, tylko bycie dokładnie w chwili obecnej, nie danie się oszukać również przez swój własny rozum, bo rozum i logika, chcę Wam powiedzieć, że zawsze będzie szukać pewnego rodzaju wytłumaczenia, a prawda jest taka, że i tak zachowujemy się w sposób najlepszy możliwy w danej sytuacji, na jaki nas stać, więc po co te dywagacje? Ale dopowiedzmy sobie tą siódemkę mieczy. Zobaczcie, to jest bycie dobrym dla siebie. Paź kielichów, ale również dostrzeganie intencji innych, zanim te intencje naprawdę wylezą na światło dzienne, tak? To jest po prostu umiejętne relacje z ludźmi. I tyle. Bycie szczerym wobec siebie gwarantuje te relacje z ludźmi na odpowiednim poziomie. No i zobaczcie, z czym kończymy. Siódemka kielichów. W momencie, kiedy my chwytamy szansę, wiemy, kim jesteśmy, zrobiliśmy sobie czystki w środowisku, które mogło nas trochę pogrążać. Kiedy my wyleźliśmy ze swojej głowy, weszliśmy do swojego serca i odważnie ruszyliśmy do świata. Nie siedzimy w swoim bagienku zastałym, w swoim komforcie, tylko próbujemy nowych rzeczy, jesteśmy na nie otwarci. W dodatku słuchamy swojej wewnętrznej prawdy, to otwiera się przed nami szansa, bo to jest karta spełnionych życzeń, mnogości wyboru, prawda? No my, ja już nie będę dokładać do tego, bo my doskonale wiemy już i będziemy wiedzieć po tych próbach tego miesiąca, co mamy wybrać, co nam służy, co nam nie służy. Więc kwestia spełnienia marzeń jak najbardziej wchodzi tutaj w grę. Czy mogę coś powiedzieć konkretnego? Dla osób, które pracy szukają po takim czasie, kiedy jest naprawdę bardzo silne sprawdzanie się, wystawianie się jakby na cel, tak? Chodzenie na te rozmowy kwalifikacyjne. Mamy tutaj szansę na podpisanie, na jakieś usankcjonowanie tych kontraktów, umów. Dla osób, które pracę mają, nowe relacje biznesowe się otwierają. Tutaj głównie chodzi właśnie o te szanse, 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 szanse na sukces, jak to tam się śpiewało, bo w momencie, kiedy my chwytamy szansę z zewnątrz, będąc w naszej energii serca, to tak naprawdę wszystko nam się realizuje, tylko uważajmy na tych ludzi. W zasadzie nie musimy uważać. Poznajmy siebie jeszcze bardziej, żeby wiedzieć, na czym stoimy, wiedzieć, co my mamy do zaproponowania światu i tyle, a mamy naprawdę bardzo dużo, bo świat nam odpowiada kartą siódemki kielichów. Siódemka, siódemka, mistyczne karty, trzy asy, wieża, śmierć, sprawiedliwość, siła i jeszcze raz siła. W tym miesiącu bardzo mocno jej potrzebujemy, bo dużo rzeczy się transformuje, dużo rzeczy się dzieje i to są główne energie tego miesiąca. Pamiętajcie, że będziemy się spotykać jeszcze w tygodnióweczkach, więc to nie jest wszystko, prawda? Będziemy sprawdzać na bieżąco te energie takie codzienne. No, ale ogólnie miesiąc jest bardzo znamienny dla raków. Ja się nie mogę, szczerze mówiąc, doczekać, bo sama jestem rakiem. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Wytrwajcie, znaczy widzę, że wytrwacie, no bo ta karta siły, ona jest po coś, jako pierwsza, to jest nasz sygnifikator. Kwestia jest również tego typu, żeby w pewnym momencie nie uciekać w za dużą roszczeniowość, tylko właśnie patrzeć w serce, to co my mamy dla siebie do zaproponowania, proponujemy to światu, otwieramy się, dostajemy z nawiązką. Nie obawiajcie się niczego, ale będzie się działo. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa!